Szczęść Boże! A więc tak, dzisiaj mamy wspomnienie błogosławionych Ulmów. Pierwsze takie wspomnienie, wyjątkowe i radosne. Dowiedziałem się o tym przypadkiem, bo w brewiarzu nic o tym nie ma. Ksiądz też nic o tym nie mówił, ale na szczęście jestem na grupie Majówka. Wiadomo, o co chodzi na WhatsAppie. I, <laughs> i tam pani Danusia wspomniała o tym, że dzisiaj jest wspomnienie Ulmów. Rzeczywiście, siódmego lipca brali ślub. siódmego lipca jest rocznica ich ślubu, więc wtedy też mamy wspomnienie o nich. Dlatego dzisiaj będzie różaniec z błogosławionymi Ulmami, błogosławioną rodziną Ulmów. Wyjątkową, dlatego że to jest pierwsza rodzina błogosławiona, cała rodzina, w tym dziecko nienarodzone. Patron wszystkich nienarodzonych, bezimiennych dzieci. O, tutaj w brzuszku mamusi. I troszeczkę o nich poczytamy. I różaniec z Ulmami. dwudziesta pierwsza dwadzieścia.